Zmarnowane dwa lata rządów Tuska i jego koalicji. Zamiast naprawy państwa rekordowy deficyt i rosnące zadłużenie. Zamiast niższych podatków nowe daniny i podwyżki. Zamiast końca rozdawnictwa licytacje z PiSem na socjalizm. Zamiast odpolitycznienia spółek Skarbu Państwa nowe partyjne stołki i te same twarze od dwudziestu lat. Nie ma stu konkretów, nie ma sześćdziesięciu tysięcy kwoty wolnej od podatku, nie ma dobrowolnego zusu. Za to jest chaos w sądach, bezprawne przejęcia mediów i polscy żołnierze ścigani przez własną prokuraturę za obronę granicy. Deficyt dwieście dziesięć miliardów w tym roku, prawie trzysta miliardów w przyszłym, a pieniądze z K P O nie na rozwój, tylko na jachty, solaria i kebaby. Mówili, że będą lepsi od PiSu, a są dokładnie tacy sami, albo nawet i gorsi. Po dwóch latach od wyborów rząd Tuska wzbudza jedynie niechęć wśród Polaków. Nie ma żadnych realnych pozytywnych dokonań. Obecną koalicję w całości trzymają jedynie korzyści, jakie płyną z rządzenia. Im prędzej ta ekipa odda władzę, tym lepiej dla Polski.